Dziś znowu krzyżówka, z którą już rozwiązaną, czyli będę mówił, co, tu, znaczy tłumaczył, co ewentualnie byłoby trudniejszego. Dynda u spodni trójka, no więc chodzi coś dołączonego, no to chyba nie trudno się domyślić, że będzie to brelok. Dziewięć poziomo, położona przy zagonach, przy, podczas orania powstają bruzdy na przykład. Dalej. Lokum edytora, wydawnictwo, to inaczej oficyna wydawnicza. Mamy lokum. jedenaście. Twarzy się zdarzy, czyli coś się na twarzy może wydarzyć, no po prostu grymas. dwanaście. Porcja masełka i dodane do rymu. To właśnie takie wprost wyrazy, tak jak w zwykłych krzyżówkach, to są rymowane. Masełka, osełka. Następne na bok przed schodami. Jest takie powiedzenie, no żarty na bok, bo zaczynają się schody, no więc żarty. piętnaście. Pozbycie się kozaka. Kozak to albo grzyb, albo obuwie. Więc jeśli to byłoby obuwie, to zdjęcie obuwia, to inaczej mówimy zzucie. dziewiętnaście. Zaczyna życie przy korycie. Zaczyna życie przy korycie. Koryto to kojarzy się nam będzie ze świnią, ale skoro zaczyna życie, czyli młoda świnia, a więc warchlak. Kryje dwadzieścia. Kryje szyję. No, szyja, wtulamy się w kołnierz. Kołnierz zakrywa szyję. dwadzieścia dwa. Podwojona mucha, no afrykańska mucha tsetse, podwojona dwukrotnie ta sama, te same litery. dwadzieścia trzy. Plama, która odeszła sama. No nie to, że się sama wywołała, tylko plama to była kleks, kleks to był plama, była to plama z atramentu. Dzisiaj rzadko się już chyba używa atramentu, mo-, może już nikt nie używa, dlatego samo przez się już jest do, do przeszłości to należy, kleks. Yy, następnie w sumie może dać ósemkę. Jak yy, koło roweru się z-, uderzy powiedzmy w coś i zniekształci się, powstanie ósemka. No więc taka ósemka, zniszczenie tego koła to może być podczas kraksy.
dwadzieścia dziewięć. Miasto żeńskie albo męskie, w zależności od dodatków. Te dodatki to gdzie to miasto leży. Jest Ostrów, Ostrów Wielkopolski, rodzaju męskiego, i jest Ostrów Mazowiecka, i to jest rodzaju żeńskiego. Więc dlatego to miasta w zależności od tych dodatków, czyli Mał, Małopolska, znaczy Mazowiecka i, i Wielkopolski. To te dodatki. trzydzieści. Ptasi wybieg. Adwokaci mówią kruczek prawny, więc kruczek ptak. Dalej mówią oń miła woń. No miła woń to po prostu aromat. Z przodu rodu, czyli przodek rodu, najstarsza osoba, to senior. I teraz pionowo, zastępca końca. Koniec. Znajdźmy synonim tego słowa, to jest na przykład brzeg albo kres. Kres. Dwa. Kiedy warto schyl? Można schylić czoło. Trzy. Przeważnie też jedzie na wycieczkę. No, jak się wybieramy na, na wycieczkę, zabieramy jakiś bagaż, więc bagaż też jedzie z nami. Cztery. Owłosienie choinki, czyli ozdoba choinki, oprócz łańcucha to na przykład lameta. Pięć. Koszykarza nie zraża. Kosz. Dostać kosza kiedyś oznaczało odmowę, na przykład panna odmawiała, dostał, on się nie boi takiej odmowy, bo po prostu koszyk, koszykarstwo jest dla niego na porządku dziennym. Pięć. Później mamy sześć. Męs, tak, męska morduchna. Morda to jeżeli mamy morduchna, to znaczy jakieś jest czegoś małego, coś, takie pomniejszenie. No to oprócz morda możemy powiedzieć pysk, więc żeby też to coś mniejszego powiedzieć, no to będzie po prostu pyszczek. Osiem. Sprzedana, patrz smetana. Jest opera Smetany, sprzedana narzeczona. dwanaście. Pani dla władzy, pani dla pana władzy. Pan władza, to się nam zawsze kojarzyło w starszemu pokoleniu szczególnie, milicji. A milicja, zwracając się do pani, to mówiła obywatelka. dwanaście. czternaście. Od stroju niestroju. Ktoś był bez stroju, czy był nagi. No więc w, Ada, w, w raju Adam takim był. szesnaście.
Bis w gazecie, czyli dodatkowo coś, bis w gazecie, po prostu przedruk, powtórzone to, co już kiedyś było. siedemnaście. Towarzystwo takie, krzak przy krzewie i za krzakiem, czyli dużo krzewów, krzaków to po prostu chaszcze. osiemnaście. Sercowo przeciwieństwo głazu. No, głaz to coś yy, tęgiego, czy powiedzmy grubego, no, a y, przeciwieństwo kamienia, coś płynnego, powiedzmy nawet, to wosk. Rozpada się na drużyny. No, w wojsku wyższą jednostką od drużyny to jest pluton, czyli pluton, w skład plutonu wchodzą drużyny. dwadzieścia cztery. Leje się z bezchmurnego nieba, no najczęściej mówimy upał, skwar. Dalej Michał Neron. No, Neron, postać, yy, którą grał Michał Bajor, to Quo Vadis, Bajor. I starcie po starcie, no starcie i boks zaczyna się na ringu. I ostatnie, y, też kryje szyję. Dlaczego też kryje? Bo tu już mieliśmy w dwudziestce kryje szyję i tu był kołnierz, a kryje szyję również szal. No to tyle, jeśli chodzi o krzyżówkę. Mam przygotowaną jeszcze szaradę. W jednym z poprzednich odcinków były anagramy i tam była między innymi szarada anagramowa. Ta szarada anagramowa to polegała na tym, żeby z podanego jakiegoś tam hasła, które wymyślił autor, ułożyć jakieś wyrazy, a te wyrazy trzeba było później ująć w jakimś wierszyku. Przypomina się nam kiedyś występ Artura Andrusa, któremu podawano konkretne jakieś tam wyrazy i musiał on użyć później w opowiadaniu te wyrazy. Te wyrazy wtedy były podane, jakie, ile liter mają te nowo ułożone wyrazy i, i, i jaka jest początkowa litera. Czyli po prostu to, co przy, przed, za, przy zadaniu męczył się autor zadania, teraz my musimy zrobić odwrotną sytuację. Z tych wyszczególnionych wyrazów ułożyć ponownie jego hasło.
Teraz szarada. Szarada zwykła, to jak widać tutaj są liczebniki porządkowe wypisane dużymi literami. I na te, na te wyrazy trzeba będzie popatrzeć, ponieważ tu jest od jeden do dziesięciu, to ja już wypiszę je od jeden do dziesięciu, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I teraz hasło, jakie wymyślił autor, trzeba rozbić na sylaby. I te sylaby połączone ze sobą utworzą nowe wyrazy. I my znowu na te nowe wyrazy wpiszemy później pod konkretny numer. No, wymaga, te, jak podzielimy te sylaby, ten całe zadanie na te sylaby, to z nich trzeba ułożyć wyrazy. Każda sylaba będzie musiała użyć, być użyta co najmniej dwukrotnie. A więc nie można to jakieś tam dowolne hasło, bo trzeba tak dobrać, te, żeby później te hasło, żeby te sylaby utworzyły konkretne wyrazy. Trzeba by było dobrze, dokładnie to przeczytać, a ja jeszcze zwrócę uwagę na to, że zdarzają się w zadaniu, w krzyżówkach z przymrużeniem oka, przykładowo taki wers. Trzeba wtedy wpisać po prostu w rozwiązaniu diagramu, trzeba wpisać szarada. To nam ma, to nam mówi o tym, że jest to fragment jakiejś szarady. Analizując poszczególne zwrotki tego wiersza, można zauważyć taką rzecz. Siedem czwarte piątkowe warunki trudne mieli górnicy dołowi. Gdzie sprzęt, transport, trotyl, ładunki, jak się bez tych nowin, no właśnie, co? Jak sobie poradzi, jak sobie radzili z tymi, czyli, czyli można powiedzieć, trzy sylaby, trzy wyra-, trzy, no, sylaby, dobrze mówię, trzy sylaby utworzą jakiś wyraz. Jak obyli się bez tych nowin, czyli pod dwa wpiszemy o, pod siedem wpiszemy by, a pod trójkę wpiszemy li. No to już przybyły nam trzy, mamy zapełnione trzy liczebniki. Teraz próbujmy znaleźć któryś, w którymś zwrotce, żeby były już te siódemka, albo trójka, albo dwójka. Siódemka na przykład, żeby gdzieś była. Siódemkę, szukajmy. Siedem, by.
Czytajmy. Warunki trudne mieli górnicy dołowi. Zaczyna się na by. No może bytowe warunki. To wtedy cztery będzie to, a pięć będzie we. No, przybyło nam już tyle sylab. Zostało jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szukamy znowu któryś zwrotek, w których będą albo przynajmniej jedna z tych. Zobaczmy, może tak, gdzie już jest przykładowo trzy albo y, trójka. O, tutaj mamy tak. Wchod- y, coś włóż, wchodząc w korytarz, czyli coś ubrać albo o, odzienie, albo obuwie jakieś. Jakie mamy y, sześć, trzy. Li. Jak, co tu wstawić w miejsce sześć? Jakie chyba szyli ubrania przodkowie, więc za sześć wpisz, w miejsce sześć wpiszemy trzy. No to teraz wróćmy, szóstkę na przykład mamy tutaj. W dziesięć szóstej skał ślady pochodni. W skale jakiś, jakaś wnęka, może w niszy, bo ma być drugie szy. W niszy dziesięć będzie ni. W niszy. No to już brakuje nam tylko jeden, osiem i dziewięć. Szukamy teraz kolejną. Yy, czwarte, o, dziesięć czwarte. To włóż wchodząc w korytarz. Mówiłem, że albo obuwie, albo odzież. Jak mamy drugą sylabę to, to może dziewięć palto. I wtedy mamy już dziewiątkę pal. Więc palto włóż wchodząc w korytarz, jakie szyli ubrania przodkowie. Mamy tę sylabę rozpracowaną. Teraz tak, bytowe warunki tu żeśmy mieli. Teraz mamy dwa, siedem, trzy. dwa, siedem, oby, obyli, czyli mamy już załatwioną tę. Ósmych sześć. Ludzie tędy kluczyli za wile, tak by głową nie strącić sklepienia. I do ósmych nie mamy tu, sześć. Swoich co chwilę pasiastego garść wrzucić krzemienia. Czyli zbierali krzem, do czego musieli, do czegoś to zbierać. Jak mamy szy i do szy, czyli do koszy, do koszy. Została nam tylko już jedynka, czyli ta, ten mamy rozpracowaną y, zwrotkę. Oto dziesięć, dziesięć wspak, czyli dziesiątkę trzeba przeczytać in, Pamiątki. Inne pamiątki. Inne. Inne pamiątki. Teraz dwa sprawdzamy. Dwa, pięć. Dwa, pięć. Owe słynne narzędzia. Mamy już załatwioną tę zwrotkę. Osiem, dziesięć, jedynki. Osiem, ko, dziewięć, pal i jedynki ne. Kopalne zwierzęta oraz gwarków na ścianach zarysy. Rozpracowane i zostało osmalone sadzami sklepienia w dziesięć niszy, w niszy skał, w niszy skał. W ten sposób mamy rozwiązanie. To chodzi mowa o krzemionkach opatowskich. Są to neolitowe szyby kopalni. No, w ten sposób rozwiązana szarada. Dziękuję.